Witam serdecznie. Samochód zapakowany. Trochę stali. Pojemnik z kaczorem Donaldem i miedziucha. Wiadomo, najcenniejszy materiał. Jedziemy do punktu skupu. No i tak, już po punkcie skupu. Suma 163 zł i 10 groszy. Kasiora jest wypłacona do kieszeni i do warsztatu. Tak, z powrotem na warsztacie jesteśmy. 163 i 128 bez 9 zł, prawie 300 zł. Jeśli dobrze liczę, a jak nie, to piszcie pod filmem. No w każdym razie pieniądze nam się jakieś zbierają. No i na stole następne silniki, następny kompresor od lodówki. Tu to się fajnie rozbiera, tylko tak jak widzieliście ostatnio, no gruba blacha. Ale tu mam taką ciekawostkę. Wymieniałem ostatnio, miałem taką usługę, by wymienić silnik od bramy przesuwnej. I powiem Wam, że to wszystko działa. Po prostu tak, klientowi się rozwalił pilot, nie umiał sobie zamówić tego pilota. Zresztą tu jest ta płytka, jeśli ktoś wie co nieco o elektronice, to jest 30,850 MHz. Także to są już takie częstotliwości chyba niewykorzystywane w pilotach, a może się mylę. No w każdym bądź razie silnik wytrzymał 20 lat. Zobaczcie. No oczywiście klient chciał go wyrzucić na złom. Sprawdzałem, podpiąłem, wszystko działa. 20 lat i tam zębatka jest, no co ciekawe, plastikowa. Plastikowa zębatka to jest mosiądz albo fosforobrąz.
Tu dokładnie nie jestem w stanie tego powiedzieć. W każdym bądź razie, jak kręcę tym silnikiem, zobaczcie, o, to zębatka pracuje poprawnie, tylko tyle, że te łożyska są już wybite. I także szkoda mi to wyrzucać. Może gdzieś zamontuję, oczywiście z inną elektroniką. Szkoda, że tej obudowy nie ma. Łożyska są do wymiany i jeszcze by to mogło gdzieś posłużyć w jakiejś bramie. Ale to zobaczymy w przyszłości. Teraz zrobię w ten sposób, że ta sprężarka od lodówki, tu, dlatego tu jest czyste, bo to była taka osłona plastikowa, tą osłonę ściągnąłem. Firma dosyć znana. Tutaj macie. Firma dosyć znana. Także to trzeba będzie rozebrać. I ten silnik od kosiarki. W niektórych silnikach, jak już wiecie, potrafi być aluminiowy drut. Tutaj na pewno będzie miedziany. W tym kompresorze. To jeszcze się zastanowię, czy to rozbierać. Na pewno elektronikę wyciągnę, bo tu jest stara technologia. Także widzicie, co będzie w następnych filmach. To przecinam, wylewam olej, niech to wypłynie po prostu wszystko do pojemnika. Gdzieś tam zawsze coś można podsmarować tym olejem. To zostawiam na stole, to będzie w pierwszej kolejności i może ten kompresor w następnym filmie. Także dobra, taki krótki film z odwiedzin na punkcie skupu. Widzicie, ile kasy. Jeszcze pomyślę, co tutaj do warsztatu kupić, jaki sprzęt, bo to jest sprzęt na narzędzia, na zakup narzędzi, na zakup jakichś przyrządów. No i to wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Zostawiajcie co potrzeba. Prawdopodobnie będę miał nowy sprzęt do nagrywania. To te filmy będą lepszej jakości. Także pozdrawiam. Miłego popołudnia.